Cześć. Strasznie dawno nie było filmu, bo było dużo różnych rzeczy, łącznie z kupowaniem działki i działo się. Jak widać, wydarzyła się również nowa torba, która jeszcze nie ma nazwy, <laughs> bo to wymaga skupienia, z wymyśleniem nazw zawsze mam problem i odłożę to sobie na, na chwilę później w skupieniu. Nie ma nic gorszego niż wymyślenie nazwy na szybko. Torba jest dla mnie zupełnie nowa, chociaż wydawało mi się, że już były podobne, ale mi się za każdym razem wydaje, jak uszyję coś troszkę inaczej, że jest zupełnie nowa. Ta jest akurat z kraciastej tkaniny. Nowe jest przede wszystkim to, słuchajcie, marszczenie na brzegu, zaraz na drugiej szarej to będzie lepiej widać, bo mam dwie do pokazania. Torba jest na takim pasku do noszenia na ramię, jest zapinana na suwak. Na tej jak raz zamieszkał czarny kitek. E, pakowna, bulwiasta, pojemna, wygodna, taki bardzo mm, niezobowiązujący fason. Uważam, że jest strasznie fajna. No cieszę się, bo, <laughs> bo coś nowego nareszcie zrobiłam. Pokażę Wam teraz szarą. Właśnie mija nas skuterek. Na pewno słyszycie. <laughs> Szara. Szara z szarej alkantary. To już zrobiłam z paskiem regulowanym, także możemy ją sobie założyć taką na ramię. Tutaj pięknie widać to marszczenie takie profilowane boku. Strasznie mi się to podoba. Na tej właśnie bardzo dobrze jest widoczne. A gdy włożymy sobie pasek, bezproblematycznie, kompletnie. Zakładamy sobie na skos, wsiadamy na rower i tak dalej. Prowadzimy wózek, mamy wolne ręce i torba nie stanowi dla nas kłopotu. Pokażemy też, co torba ma w środku. Torby zapinane są na zamek. Nie mam mowy, żeby było inne zapięcie w takiej torbie. I teraz bulwa wewnątrz. Standardowo są dwie kieszonki, e, trójdzielna i dwudzielna. O, z tej strony pokażę. Jest to z mateczką. Także wszystkie będą miały podobną budowę i prawdopodobnie w większości będzie pasek regulowany, a nie tak, bo ta była pierwsza w kratę, a nie taki stały. Także skręcam pasek. Tak wygląda nowa torba. Pozdrawiam.